Serdecznie witamy czytelników i słuchaczy portalu internetowego Grobla.net. Mamy dzisiaj przyjemność gościć na terenie naszej gminy ministra pracy i polityki społecznej Kosiniaka Władysława Kamysza. Serdecznie witamy, panie ministrze. I skoro już pan jest na naszym terenie, to pozwoli pan, że trzy pytania zadamy.
Witam serdecznie. Bardzo chętnie.
Krótkie, jak na krótkim briefingu albo po...
Dla tego portalu zawsze. Tak jest.
<laughs> Panie ministrze, no jest pan tutaj gościnnie. Kończy się uroczystość, impreza, która zorganizowana była, finansowana przez Krajowe Kasy Rolnicze, a inicjatorem tego jest Związek Młodzieży Wiejskiej. Godny podkreślenia fakt, albowiem ta inicjatywa jest znana w gminie Drwinia. Już co roku odbywa się tutaj w okresie wakacji półkolonia. Tym razem rekordowa liczba, bo 50 dzieciom poświęcona była ta półkolonia i tyleż dzieci brało w niej udział. No, miał pan minister okazję wręczyć dzieciom nagrody za wybitne osiągnięcia w czasie tych ferii. Jak pan określi tego typu inicjatywy?
Ogromnie się cieszę, że mogę odwiedzić gminę Drwinia, spędzić trochę czasu z dzieciakami, z ich rodzicami, z mieszkańcami, z panem wójtem, który jest naprawdę dobrym gospodarzem tego terenu. To spotkanie, ta nasza dzisiejsza wizyta tutaj, to zakończenie półkolonii. Kilkadziesiąt dzieci, ponad 70 dzieci biorących udział w tej półkolonii przez okres wakacji. To dobry czas na zabawę, na rekreację, ale też na taką mądrą naukę, poza lekcyjną, a podczas zabawy, więc na pewno jest to bardzo przyjemny moment. Dobrze, że jest Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, dobrze, że jest KRUS, dobrze, że dofinansowuje z funduszu składkowego za pośrednictwem organizacji pozarządowej, jaką jest Związek Młodzieży Wiejskiej, takie wydarzenia. To jest naprawdę rzecz, która trafia do ludzi i jest blisko ludzi.
Bardzo dobra inicjatywa, a zauważyłem, że szczególnie przydatna w czasie prac polowych, bowiem tutaj spotykamy dzieci, które są małe. Te większe już z racji już starych doświadczeń pomagają przy żniwach, a te małe czasami sprawiają kłopot.
Tak jest.
W związku z tym no, zajęcie ich tym na okres tych półkolonii jest cenną rzeczą. Ale wiem, że pan minister się spieszy. Chciałbym przejść do innego tematu. Ministerstwo.
Tak jest.
Ciężkie ministerstwo, powiedzmy sobie szczerze, trudne ministerstwo o wielkim okresie zaniedbań.
Trudny, trudny, to prawda, trudny kawałek chleba.
Żmudnie i pieczołowicie pan minister próbuje naprawiać i udaje się to z właściwym skutkiem. Może dwa, trzy zdania takie chciałbym powiedzieć o programach tych, które konkretnie wnoszą No, obiekty, inicjatywy dla mieszkańców.
Bardzo ważny jest ten obszar rodziny. On wymagał niezwykłego wsparcia. Udało się wydłużyć urlopy rodzicielskie, macierzyńskie. Nie tak dawno one były i wynosiły 16 czy 18 tygodni, teraz wynoszą 52. I bardzo ważna zmiana, o tym chciałbym Państwa poinformować. W tym tygodniu prezydent Komorowski podpisał na końcu swojej kadencji ustawę dającą szansę na 1000 zł co miesiąc przez 12 miesięcy dla każdego. Dla poszukującej pracy, dla studentki, dla osoby ubezpieczonej w KRUS-ie. Podam ten przykład krusowski jeszcze raz. Dzisiaj to jest 3,5 tysiąca, jeżeli się rodzi dziecko w rodzinie rolniczej. Od nowego roku, od roku 2016 jest to 12 tysięcy, bo co miesiąc na rękę 1000 zł. Dotyczy to również dzieci, ich rodziców, tych dzieci, które rodzą się na przykład teraz, w odpowiedniej proporcji do ukończenia pierwszego roku życia. Więc jest to zmiana o charakterze zasadniczym. Do tego żłobki i taki żłobek z programu Maluch powstanie w gminie Drwinia. Powstanie całe Centrum Opieki nad Dzieckiem do lat 3. Mam tą przyjemność, że będę uczestniczył w murowaniu kamienia węgielnego i udało się przekazać dofinansowanie na tworzenie tej placówki. Karta Dużej Rodziny. To są tylko fragmenty. Do tego dochodzi cała polityka społeczna, polityka senioralna, rynek pracy. Dobre dane dla rynku pracy, dla Małopolski bardzo dobre. Jednocyfrowe bezrobocie już od kilku miesięcy. Niedługo w Polsce, teraz jest około 10% stopa bezrobocia, najnowsze dane, więc wyzwań nie brakuje. Przyszedł czas na godną pracę, na pracę lepiej wynagradzaną i jeszcze o większej stabilności zatrudnienia.
Tak, no miałem wtrącić o tej polityce senioralnej, albowiem jestem jednym z przedstawicieli tutaj miejscowych Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który bardzo sobie ceni, ponieważ ludzie z wielką inicjatywą weszli w to stowarzyszenie, no i mają zajęcie, bardzo spontanicznie reagują i uczestniczą w tych zajęciach i z tego się cieszą wszyscy, no, da się to poznać w czasie zajęć.
Właśnie.
Natomiast przejdźmy może do ostatniego wątku, który chciałem poruszyć. Jedynka na liście, mówimy teraz już o polityce, wchodzimy w tą politykę, no bo tą polityką w zasadzie to na co dzień wszyscy żyją, a tak każdy czasami się boi przyznać do tego.
Tak jest.
Numer 1 na liście do Sejmu w okręgu numer 15. Okręg po konwencjach powiatowych, po konwencji okręgowej i po konwencji wojewódzkiej. To liderowanie na liście, no i zapewne mobilizacja.
No, wielki zaszczyt, za który dziękuję, bo to prawie stuprocentowe zaufanie na konwencjach, które pan redaktor wymienił. Duże poparcie ze strony powiatów, ze strony członków Polskiego Stronnictwa Ludowego, sympatyków. I to poparcie już czuję, jeżdżąc po terenie. Tydzień temu na wspaniałych obchodach w Zabawie, obchodach akcji Trzeci Most, również Dni Gdowa, Dni Żabna. Wszędzie ciepła reakcja mieszkańców tego terenu, za którą już Państwu serdecznie dziękuję. To jest też wielkie wyzwanie, bo to jest wielka odpowiedzialność sprawować mandat, ubiegać się o niego, być reprezentantem tej ziemi, ziemi małopolskiej, tarnowskiej, bocheńskiej, brzeskiej, wielickiej, proszowickiej, Powiśla Dąbrowskiego, bo to jest cały duży, zróżnicowany okręg i to jest Małopolska. To jest moja ziemia, moje miejsce, skąd pochodzę, z którego nigdy się nie wyprowadziłem i cieszę się, że z Małopolski mogę startować i ubiegać się o mandat posła. Mam nadzieję, że przekonam Państwa do swojej osoby.
Myślę, panie ministrze, że pracowici ludzie, zapaleni do tego, co robią, a do takich pana zaliczam, na pewno będą zyskiwali poklask i poparcie. Tegoż panu życzę z całego serca i pozdrawiam i myślę, spotkamy się we wrześniu.
Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za to spotkanie.
Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.